Drodzy bracia i siostry, tytuł naszej bazyliki to jest właśnie Wszechpośredniczki Łask. Kiedyś w Niepokalanowie była to uroczystość. Potem, być może po reformie kalendarza liturgicznego, zaniechano tej uroczystości, nie obchodzono, ale cieszę się, że od tego roku powraca ta uroczystość. Historia jest taka, że w 1954 roku biskup Wacław Majewski konsekrował naszą świątynię, nasz kościół klasztorny i wtedy właśnie nadano mu tytuł Wszechpośredniczki Łask. Niestety, możemy powiedzieć, nie było prymasa tysiąclecia, bo władza ludowa stanęła mu na drodze, nakładając mu więzy. Ale napisał prymas tysiąclecia potem list do Niepokalanowa, w którym mówi, że bardzo pragnął osobiście konsekrować tę bazylikę, że bardzo chciał tu być i sercem z nami był. Wiemy, że teraz też sercem z nami jest. Potem ten tytuł został potwierdzony w roku 1980, kiedy święty Jan Paweł II nadał naszej bazylice, naszemu kościołowi tytuł bazyliki, bazyliki mniejszej. A ostatecznym aktem potwierdzającym to jest rok 2005, kiedy prymas Polski Józef Kardynał Glemp ustanawia sanktuarium Niepokalanej Wszechpośredniczki Łask. I dziś, w tym roku, po raz pierwszy po długiej przerwie zostaje przywrócona uroczystość Wszechpośredniczki. To dzięki staraniu naszego ojca prowincjała, naszej kurii prowincjalnej i kurii generalnej, która konsultowała to ze Stolicą Apostolską, z Kongregacją Kultu Bożego i Dyscypliny Sakramentów. I pozwolono, a nawet nie pozwolono, nawet stwierdzono, jak to mówi dokument, że bez najmniejszej wątpliwości tu właśnie należy obchodzić ten dzień jako uroczystość. Więc od tego roku 7 maja i tak co roku w Niepokalanowie będzie uroczystość. Pisałem w Rycerzu Niepokalanej, że zapraszam Was do jak najliczniejszego udziału. Rozwój wydarzeń, jaki widzimy, pewnie nam w tym przeszkodzi, ale zapraszam, abyście byli na tej mszy chociaż w sposób duchowy. Tego dnia, 7 maja, idźcie do swoich parafii, do swoich kościołów, idźcie wyspowiadani, tam przyjmijcie komunię i tam w duchu, w takiej duchowej łączności z Niepokalanowem uczcijcie Niepokalaną Wszechpośredniczkę Łask. Tam u siebie przyjmując sakramenty, bądźcie tu przy jej niepokalanym sercu.
A z tego serca popłyną dla was łaski. Bo ona, choć ta uroczystość tak zewnętrznie będzie okrojona, nie poskąpi łask. Ona zadba, żeby ta uroczystość była wielkim dniem przez wielkość darów, jakie nam da, a nie ilość ludzi, która tu przyjedzie. Zapraszam też do odbiorników. Zgromadźcie się o godzinie 11, 7 maja. Będzie suma uroczysta, której będzie przewodniczył nasz ojciec prowincjał Wiesław Pyzio. Będzie transmitowana w internecie. Zapraszam, wysłuchajcie kazania, uczestniczcie we wspólnej modlitwie. Drodzy bracia i siostry, tak bardzo się cieszę, że ta uroczystość powraca. Uroczystość Wszechpośredniczki, bo chcemy właśnie wysławiać Maryję, że ona jest tą, przez którą wszystkie łaski do nas przychodzą. Dlaczego? Dlatego, że Bóg tak chciał. To Bóg ją do tego wybrał. Bóg może udzielać łaski tak, jak chce. Chciał właśnie przez Maryję. I za to dziękujemy Trójjedynemu Bogu. Dziękujemy, że tak wywyższył Maryję. Dziękujemy, że wybrał to miejsce jako miejsce szczególnego kultu i czci, naszej czci wobec niepokalanej Wszechpośredniczki łask. Nie tylko miejsce czci, ale miejsce, gdzie ta prawda będzie objawiana w praktyce, przez to, że tu wszystko będzie można wyprosić. Że Bóg będzie potwierdzał tę prawdę tym, że będzie udzielał mnóstwa łask właśnie przez Maryję. Dlatego albo fizycznie, gdy już będzie można, albo sercami waszymi spieszcie do Niepokalanowa. I tu wypraszajcie, bo Bóg tak właśnie chciał. Przez Maryję wszystkiego nam udzielić. Amen.